Zadanie numer jeden. Pewna reakcja przebiega zgodnie z równaniem A plus B plus dwa C daje D, a jej równanie kinetyczne ma postać V to się równa K razy stężenie A do potęgi pierwszej razy B do trzeciej razy C do kwadratu. Określ, jak zmieni się szybkość tej reakcji w podpunkcie A. Jeżeli stężenie reagenta B i C zwiększono trzy razy, a stężenie reagenta A zmniejszono dwa razy. Przypominam, że jeżeli w zadaniu ktoś nas pyta, jak się zmieni pewna wielkość, to udzielamy odpowiedzi. Wzrośnie o, zmaleje o, wartości od siebie wtedy odejmujemy od końca początek, ewentualnie ile razy dzielimy wartość końcową przez początkową i udzielamy odpowiedzi. Wzrośnie tyle razy, zmaleje tyle razy. Liczę w takim razie V koniec przez V początek. Równanie kinetyczne na początku ma postać K razy stężenie reagenta A razy stężenie reagenta B do trzeciej razy stężenie reagenta C do kwadratu. Równanie kinetyczne ma stałą postać, ale zmieniają się wartości stężeń. Czyli po zmianie mam K. Stężenie reagenta A zmniejszono dwukrotnie, czyli wynosi jedna druga stężenia początkowego. Stężenie B i C zwiększono trzy razy, czyli trzy razy stężenie B i podnoszę do potęgi trzeciej. trzy razy stężenie C i podnoszę do kwadratu. Mogę podzielić przez K razy stężenie A i otrzymuję jedna druga, stałe wyciągam na początek, trzy do potęgi trzeciej razy trzy do kwadratu razy stężenie B do potęgi trzeciej razy C do kwadratu przez stężenie B do trzeciej razy stężenie C do kwadratu. I wychodzi mi wynik sto dwadzieścia jeden i pół. Udzielam odpowiedzi. Po takich zmianach stężenia szybkość reakcji wzrosła sto dwadzieścia jeden i pół raza. Przechodzę do podpunktu B. Oblicz, jak należy zmienić stężenie reagenta A, by przy dwukrotnym wzroście B i C szybkość pozostała bez zmian. Czyli V początek musi być równe V koniec. V początek jest określone zależnością K razy stężenie A do pierwszej, stężenie B do trzeciej, stężenie C do kwadratu. Teraz po zmianie K razy jak zmienić stężenie A. Zmienia się x razy w stosunku do początkowego, a stężenie B i C rośnie dwukrotnie, czyli dwa razy stężenie B w całości do potęgi trzeciej i dwa razy stężenie C do kwadratu. Mogę na razie podzielić przez K razy stężenie C A i otrzymam zależność C B do potęgi trzeciej razy stężenie reagenta C do kwadratu To x razy dwa do potęgi trzeciej osiem razy stężenie B do potęgi trzeciej, dwa do kwadratu to cztery razy stężenie C do kwadratu. Po skróceniu obustronnie przez C B do potęgi trzeciej razy stężenie C do kwadratu otrzymuję jeden równa się trzydzieści dwa x, czyli x równa się jedna trzydziesta druga. I udzielam odpowiedzi, stężenie reagenta A należy zmniejszyć trzydziestodwukrotnie, aby szybkość reakcji po wzroście stężeń B i C pozostała bez zmian. Dziękuję i zapraszam do kolejnego zadania.